Cześć, zapraszam Was z powrotem na swój kanał. Jeśli jesteście stałymi widzami mojego kanału, to pewnie jesteście zdziwieni tym, dlaczego drugi raz w ciągu tak krótkiego czasu stosunkowo jednej pory roku publikuję film na temat książek, a nie kosmetyków, bo te rzadziej się pojawiają, te nie, nie kosmetyczni ulubieńcy na moim kanale niż filmiki dotyczące pielęgnacji twarzy i ciała i włosów i takich rzeczy. A mm, dzieje się tak z, te, z takiego prozaicznego powodu, że, że wakacje, tak jak, jak je sobie zaplanowałam, czy nawet nie wakacje, wakacje, ale ten takie miesiące powiedzmy wakacyjne, kiedy dzieci w wieku szkolnym mają wakacje, potoczyły się inaczej niż sobie to wyobrażałam i um, jakoś <laughs> dzisiaj jest pierwszy raz od pięciu, chyba sześciu tygodni, kiedy w ogóle mam ułożone włosy jakkolwiek, jestem umalowana. I, i, i siadłam przed kamerą, żeby coś dla Was nagrać, dlatego że jak każdy youtuber, albo przynajmniej większość, większość youtuberów, nagrywam zazwyczaj rzeczy o wiele, wiele wcześniej niż Wy je widzicie. I dzisiaj po raz pierwszy prawie od chyba dwóch miesięcy siadłam do, do nagrywania. No tak jak mówię, wakacje potoczyły się inaczej niż, niż sobie je wyobrażałam. Planowałam robić dla Was mnóstwo filmów, tymczasem krótko po tym, jak, jak nagrałam ostatni film na początku lipca, nasz, nasz pies bardzo zaniemógł. Mieliśmy szesnastoletnią ponad goldenkę i musieliśmy się zmierzyć z tym, że musimy ją uśpić. I na początku lipca pożegnaliśmy członka rodziny. No jak możecie się domyślić, zupełnie nie było mi w głowie zajmowanie się kosmetykami. Po prostu to zupełnie <laughs> jakoś zeszło na trzeci, czwarty plan i um, nie miałam ani inspiracji, a nawet jak, jak, jak bardzo chciałam się przemóc i, i nagrać dla Was film, to nie byłam w stanie tego filmu na, na, nakręcić. To natomiast, co dawało jakieś ukojenie, to jest czytanie i dlatego przez ostatnie cztery tygodnie udało mi się przeczytać chyba z pięć książek, po prostu połykałam książki. I, i sporo, sporo pozycji jest takich, które zdecydowanie są warte polecenia i stąd właśnie ten, ten film, drugi w tak dosyć nie, niedługim czasie o takiej tematyce niekosmetycznej. Tak jak mówię, większość książek z, z, z bodajże pięciu, które chciałam Wam zaproponować, mogę całym sercem polecić. Natomiast jest jedna, którą, której nie żałuję, że przeczytałam, ale mimo wszystko byłam dosyć rozczarowana nią i, i powiem Wam dlaczego. Pierwszą książką, jaką przeczytałam, to była Normal People Sally Rooney. Byłam niezmier- niezmiernie ciekawa tej książki, dlatego że było o niej jest strasznie głośno od dobrych paru lat. Wygrała ona kilka prestiżowych nagród i um, powstał niedawno nawet serial na Netflixie, który został, z tego co wiem, bardzo, bardzo ciepło przyjęty przez widzów i jest dobrze oceniany również przez krytyków o tym samym tytule Normal People. I sama tematyka książki bardzo, bardzo mnie zainteresowała, a mianowicie jest to Jest to książka, gdzie stosunkowo mało się dzieje, jeśli chodzi o jakieś takie punkty, tym bardziej zwrotne albo w ogóle jakiekolwiek punkty w akcji. Natomiast skupia się ona na, na czymś, co określiłabym takim krajobrazem związku dwojga młodych Irlandczyków, których poznajemy, kiedy mają po siedemnaście osiemnaście lat, są w ostatniej klasie liceum i, i wchodzą w związek, który trzymają na prośbę je, je, jednej z, z zainteresowanych osób w sekrecie przed swoją rodziną, przed swoimi znajomymi. Po trochu dlatego, że pochodzą z różnych warstw społecznych i w szkole utrzymują, że zupełnie się nie znają, a co dopiero są w, w związku miłosnym. Na przestrzeni książki towarzyszymy im również, kiedy, kiedy podejmują naukę na Uniwersytecie Trinity. Będąc już w Dublinie, bardziej się afiszują ze swoim związkiem, ale głównym problemem tej młodej pary jest to, że oni nie potrafią się wprost ze sobą komunikować i te niedopowiedzenia, te, te rzeczy, których nie mówią sobie, mają o wiele większy wpływ i to raczej taki negatywny na, na ich związek i, i na, na, na ich emocje, ich poczucie własnej wartości, niż te rzeczy, które, które mówią. I to jest taki związek o takiej bardzo mm, dynamice, która jest niepokojąco częsta w tej chwili wśród młodych osób, a mianowicie tutaj nikt się nie deklaruje, w związku z tym trochę niby są w związku, ale czy to jest związek na wyłączność, tego nawet sami zainteresowani nie wiedzą i raz są ze sobą, a raz zrywają z jakichś takich, wydawałoby się, błahych powodów i to wszystko odciska się jakimś piętnem na ich psychice i, tak jak mówię, na ich poczuciu własnej wartości. Głównie bohaterowie, mam poczucie, nie dają się za bardzo łatwo lubić, natomiast jest coś niesamowicie, przynajmniej dla mnie było, bo, bo, bo opinie na, na portalu Goodreads są na przykład bardzo spolaryzowane. Dla niektórych to jest książka, którą uważają za bardzo wartościową, dla innych to, to była strata czasu czytanie tej książki i, i, i mają takie poczucie, że, że, że została im ona sprzedana jako książka dla dorosłego czytelnika, tymczasem jest to bardziej pozycja adresowana według wielu dorosłych czytelników bardziej do, dla młodzieży niż, nie, nie, niż dla dorosłych. Ja muszę przyznać, że, że przy, przeczytałam ją z ogromną przyjemnością i, i, i zdecydowanie mnie porwała i jest to jedna z tych książek, którą, które, które połknęłam. Gdziekolwiek szłam przez trzy wieczory, trzy popołudnia, to tą książkę ze sobą zabierałam. Nie mogłam się po prostu zwyczajnie od niej oderwać. Natomiast jak tak spojrzę na nią na chłodno, to jak najbardziej jestem w stanie jak najbardziej uznać tą, tą krytykę, z jaką się spotkała, o tym, że właśnie nie zawsze jest napisana w dobrym stylu, że szczególnie drugoplanowi bohaterowie są po prostu strasznie słabo pomyślani, jeszcze słabiej opisani, że, że nawet główne postacie nie są, nie, nie, nie nadała im autorka wystarczająco dużo charakteru czy, czy jakiejś złożoności. Czasami można było wręcz odnieść wrażenie, że, że odniesienia do, do przemocy domowej w, w, u Marianne, z tej jakby głównej bohaterki kobiecej, pojawiają się tylko po to, żeby nadać jej parę cech charakteru i czasami więcej akapitów jest poświęconych na to, w jaki kto, sposób ktoś otwierał na przyjęciu butelkę wina, niż na to, żeby, żeby nadać więcej głębi tym postaciom. Natomiast to są jakby, jakby równoległe rzeczy, że, że, że potrafię właśnie z- zauważyć jakieś takie niedociągnięcia w, w tej książce, koncepcyjne i takie stylistyczne, a jednocześnie, jednocześnie jest to książka, która zdecydowanie zrobiła na mnie pozytywne wrażenie i która została ze mną i, i którą będę z, z dużym sentymentem wspominać i, i która wydaje mi się naprawdę dobrze oddaje taki um, charakter, niepewność młodych osób we współczesnym świecie, które, które często gęsto właśnie funkcjonują w takich um, związkach, gdzie, gdzie nie są pewne tego, um, co znaczą dla drugiej osoby i druga osoba nie wie, co znaczy dla nich, które się boją wprost mówić o swoich uczuciach i, i potem cierpią z powodu właśnie prawie, że jakiegoś rodzaju nerwicy wywołanej właśnie tą taką stabilną niestabilnością związku, w którym funkcjonują, jak się okazuje, czasami przez parę dobrych lat. Ponieważ jest to tematyka miłości wśród współczesnych młodych osób, którą poruszam na, na zajęciach akademickich ze swoimi studentami, to tym bardziej po prostu jest to pozycja, która dla mnie jest wartościowa, dlatego że mogę się na nią powoływać i, i mogę fragmenty książki pokazywać swoim studentom jako taki przykład tego, jak, jak współcześnie wygląda krajobraz związków młodych osób. Natomiast dla, dla przeciętnego czytelnika to myślę, że jeśli lubicie książki o relacjach, które w taki głęb-, czy może nie głęboko, ale tak drobiazgowo opisują związek dwóch postaci, to, to, to jest to pozycja, która może Wam się spodobać. W tej chwili czytam drugą książkę Sally Rooney, Conversations with Friends, i ta podoba mi się znacznie bardziej od, od samego początku. Wydaje mi się, że tam postacie są bardziej złożone i tematyka wydaje mi się też ciekawsza. Jak przeczytam ją do końca, to, to ją zrecenzuję. Na, natomiast właśnie spotkałam się z takimi opiniami, że jeśli komuś podoba się jedna jej książka, to druga im się nie, to, to druga się nie będzie podobać. Na razie podobało, w tym momencie jestem w jednej trzeciej tej, tej drugiej książki. Obie mi się podobają, z tym, że Conversations with Friends, które przynajmniej jedna z moich widzek określiła pod ostatnim filmem jako taki właśnie strata czasu, że była rozczarowana nią. Mi się na razie podoba, zobaczymy, jak będzie dalej. Natomiast jest to autorka, którą myślę, że jeśli co, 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 cokolwiek popełni jeszcze w przyszłości, to, to zdecydowanie będę, będę, będę ciekawa.
tego, co napisze. Druga pozycja, którą chciałam Wam polecić, to jest Olive Kitteridge i to jest książka Elizabeth Strout, amerykańskiej autorki, która jest taką powieściopisarką snującą opowieści. I ta książka, która również została ostatnio zekranizowana w, w, w postaci serialu dla Netflixa z Frances McDormand w roli głównej, to jest taka w szczególny sposób pomyślana książka, dlatego że to jest w istocie trzynaście opowieści, opowiadań, opowiastek o ludziach żyjących w małej miejscowości w stanie Maine w Stanach Zjednoczonych. Ludziach w bardzo różnym wieku. To są, są historie mężczyzn, kobiet, młodych dziewcząt, młodych, młodych chłopców. Natomiast to, co wiąże wszystkie te opowieści ze sobą, to jest to, że gdzieś czasami w, w, same opowieści są, pozna, same opowieści dotyczą naszej głównej bohaterki właśnie tytułowej, Olive Kitteridge, a czasami po prostu ona jest gdzieś wspominana przez, przez inne osoby, które są bohaterami tych poszczególnych nowelek, bo tak też można by je nazwać. I w odróżnieniu od, od krytyki, z jaką spotkała się Sally Rooney co do swojej książki Normal People, gdzie, gdzie część czytelników ma takie poczucie, że bohaterzy są nie są wystarczająco złożeni, nie, nie, nie odznaczają się wystarczająco jakąś taką złożonością psychologiczną, żeby, żeby można było mówić o tym, że są takimi trójwymiarowymi postaciami. To tutaj Olive Kitteridge, nasza główna bohaterka, która jest opisana jako taka duża kobieta, tak? Kobieta przy kości, wysoka, ma, ma równie dużą osobowość i jest postacią szalenie złożoną tak psychologicznie i, i to nadaje jej ogromnie dużo wiarygodności, bo potrafi być małostkowa, a potrafi być niezwykle empatyczna i czuła i taka podatna na zranienie. Potrafi być po prostu apodyktyczna, a potrafi być niesłychanie rozumiejąca. Tak jak większość z nas, tak? Jesteśmy jako ludzie niezwykle niespójni w większości, tak? I bardzo cenię literaturę, która potrafi oddać tą prawdę psychologiczną na temat naszego gatunku, właśnie tę te, te, taką złożoność nas wszystkich. Olive Kitteridge jest też postacią niesamowicie charyzmatyczną, w związku z tym to jest ogromna gratka taka czytelnicza, czytać, czytać o niej i tak móc przyglądać się jej różnym zachowaniom i myślom. Jest w tej książce mnóstwo humoru, ale też często skłania do zadumy i z uwagi na to, że Olive Kitteridge, kiedy ją poznajemy, główna bohaterka ma dobre chyba pięćdziesiąt kilka lat i, i towarzyszymy jej przez następne dwadzieścia lat, to dla mnie osobiście jako, mm, jako osoby, która w swoim najbliższym otoczeniu ma dużo właśnie o pokolenie starszych od siebie kobiet, o takich silnych osobowościach, było to jakieś takie Był, była to książka, która dała mi przynajmniej takie złudzenie tego, że mogę w ten sposób lepiej zrozumieć swoją mamę, swoją teściową i mieć jakiś wgląd w to, jak one mogą widzieć nasze życie. Młodych osób, moje, mojego brata i, i, i z czego czasami wynikają pewne nieporozumienia, takie po prostu spowodowane różnicą pokoleń i, i mentalności i, i, i podchodzenia do ważnych spraw, takich jak małżeństwo czy macierzyństwo. Bardzo, bardzo ciekawe. Czy, czytałam na portalu Goodreads um, ostrzeżenia <laughs> innych czytelników kierowane do, do potencjalnych czytelników, że ta książka powinna <laughs> przychodzić z jakimś ostrzeżeniem, że uważaj, to będą depresyjne treści o starych ludziach, zostałeś, zostałaś ostrzeżona. Ja tej książki w ten sposób nie odebrałam. Nie mam poczucia, że to jest książka o nieciekawych osobach, dla których ich same życie jest nieciekawe i nieciekawy sposób opowiedziane. Ja miałam wrażenie, że to jest troszeczkę trochę, ta proza mi troszeczkę przypominała książki Williama Whartona, które pamiętam, że połykałam jako nastolatka, która, który tak właśnie potrafił bardzo ciekawie opisywać codzienność, normalność w taki niezwykle empatyczny sposób i um, coś podobnego odnalazłam tutaj w tej książce i um, z ogromną przyjemnością czytałam tą książkę i um, miałam takie, to, to też była ogromna przyjemność ze względu na to, że jest napisana w przepięknym stylu. Pięknie, pięknie napisana. To jest to przyjemność po prostu czytania poszczególnych mm, akapitów i, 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 i całych opowiadań, to jak są zbudowane, ten taki kunszt literacki jest ogromny. Książka wygrała Pulitzera, więc nie, nie jest to, nie jest to dla mnie zaskoczenie. Myślę, że, że w pełni zasługuje na tą nagrodę, bo to jest taka literatura, ja mam takie poczucie naprawdę przez takie duże L. Naprawdę, naprawdę dobra książka i już, już, już w tej chwili planuję ją kupić i, i sprezentować zarówno mojej mamie, jak i, jak i mojej teściowej, bo myślę, że, że, że im może się szczególnie spodobać. A przynajmniej będziemy miały o czym dyskutować. Trzecia pozycja, jaką przeczytałam, którą również mogę bardzo polecić, to jest This is Going to Hurt Adama Kaya. Po polsku ta książka została wydana pod tytułem To będzie bolało, tak mi się wydaje. Wszystkie zresztą te książki, o których dzisiaj mówię, są, zostały już przetłumaczone na język polski, w związku z tym, jeśli, jeśli nie mówicie w języku angielskim, to bez problemu możecie je kupić czy wypożyczyć w większości bibliotek, są na pewno dostępne. I This is Going to Hurt to jest książka byłego lekarza, który zrezygnował z zawodu po pięciu, chyba pięciu, może siedmiu latach wykonywania go, kiedy już zdobył specjalizację, stał się ginekologiem położnikiem, odebrał kilkaset porodów i po, po jednym wyjątkowo trudnym incydencie takim w pracy stwierdził, że, że wystarczy, że, że i przekwalifikował się i w tej chwili jest uznanym komikiem i, i scenarzystą takim telewizyjnym, który um, który, który wraz ze swoim mężem pisze dla, dla brytyjskiej telewizji. Jest, jest bardzo ceniony. Książka jest napisana w sposób po prostu błyskotliwy, czy niejako należy do jakiegoś takiego gatunku właśnie takiej lekkiej, rozrywkowej literatury, ale, ale mimo wszystko bardzo mnie skłoniła do refleksji, do zadumy i, i oprócz tego, że, że właśnie w taki niezwykle humorystyczny sposób, na zasadzie właśnie takiego przytaczania anegdot, opowiada najciekawsze przypadki, z jakimi Adam Kay się zmierzył jako, jako młody lekarz. Są to takie zapiski młodego lekarza i cała książka jest zbudowana w taki sposób, no, są to takie wpisy do dziennika, tak, które chyba nigdy nie miały być opublikowane pierwotnie, tylko miało być takim sposobem na to, żeby, żeby wyrzucić z siebie zdarzenia bieżącego dnia, a potem dopiero powstał chyba pomysł tego, żeby opublikować je. Tytuł jest nieco przewrotny, dlatego że, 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 że w większości przytoczone historie mają taki walor humorystyczny, że są takie, stanowią rodzaj po prostu śmiesznych anegdot, czy z których człowiek się szczerze śmieje. Natomiast um, jednocześnie jest, jest, jest parę takich momentów, które naprawdę skłaniają do zadumy, które, które zwracają uwagę na to, jak ciężkim zawodem jest zawód lekarza, jak te długie godziny spędzone w pracy, jak, jak ta, ta niepewność co do tego, co się będzie robiło w grudniu i to, że możemy mieć podpisany urlop, ale to nie zmienia faktu, że potem i tak musimy być w pracy, bo ktoś się rozchorował albo coś się stało i musimy wziąć za kogoś dyżur, powoduje, że młodzi lekarze nie są w stanie być na przykład na, na, na ślubie swojego najlepszego przyjaciela albo na chrzcie dziecka siostry, dlatego że, że w ostatniej chwili okazuje się, że jednak muszą przyjść do pracy i pracować. I też te długie godziny spędzone na oddziale, długie godziny spędzone na wypełnianiu papierów odciskają się piętnem na ich życiu osobistym, na które zwyczajnie nie mają czasu, albo są zbyt zmęczeni, albo zbyt wypruci emocjonalnie, żeby móc tak w pełni uczestniczyć w swoim życiu osobistym i w życiu rodzinnym. A wiadomo, że to nie jest sytuacja, która tylko dotyczy młodych lekarzy w Wielkiej Brytanii czy w Stanach Zjednoczonych, tylko jest to taki problem um, również dotyczący młodych lekarzy w Europie, również w Polsce, tak? Więc jest to książka, która skłania do zadumy i, i pokazuje tak jakby między wierszami większy problem, z jakim, z jakim zmaga się współczesna służba zdrowia. Jeśli jeszcze nie czytaliście tej książki, to serdecznie ją polecam. Swoją drogą to jeszcze powiem <laughs> jako taki przerywnik, że wszystkie książki, o które polecam Wam w tym filmie, kupiłam w Smyku. W sklepie z zabawkami Smyk, z tym, że tym sklepie internetowym smyk kropka com, dlatego że mój, mój, mój synek dostał bony na urodziny od, od swoich kolegów Do Smyka właśnie, natomiast nasz synek jest dzieckiem, które nie bawi się zabawkami. Zabraliśmy go do, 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 do Smyka i powiedzieliśmy, że synku, dostałeś pieniążki na urodziny, możesz kupić sobie większość zabawek, jakie tutaj widzisz, bo cię stać <laughs> po przyjęciu urodzinowym. I nasz Antek powiedział, że on po prostu, on nic nie chce, nic go tutaj nie interesuje. W związku z tym myśmy, myśmy mu te pieniądze wydali w gotówce, bo nasz syn uwielbia <laughs> pieniądze, a w szczególności zbierać pieniądze i ich nie wydawać, więc był bardzo zadowolony. Natomiast zostaliśmy z, z, z bonami do Smyku i jako że no my z mężem niespecjalnie <laughs> byliśmy zainteresowani zabawkami, nie mieliśmy pomysłu na to, jakie zabawki kupić innym znajomym dzieciom za, za te bony, to, to zaczęłam po prostu szperać po stronie Smyka i okazało się, że tam jest od mydło do powidła. Może, od mydła do powidła można kupić między innymi książki, takie tak zwane paperbacki w języku angielskim za trzydzieści kilka złotych, co naprawdę jest, jest, jest naprawdę dobrą ceną, dlatego że jestem przyzwyczajona do kupowania książek w oryginale za siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt albo ponad sto złotych, tak, które są pięknie wydane, ale po prostu horrendalnie drogie. A tymczasem na stronie Smyka udało mi się kupić paperbacki za no, dosłownie trzydzieści kilka złotych każdą, każdą z pozycji. W związku z tym, jeśli tak jak ja lubicie czytać w oryginale, to serdecznie Wam polecam z, z, książki właśnie w świetnej cenie na smyk kropka com. Ostatnia książka, jaką chciałam Wam polecić, mimo że ona um, rozczarowała mnie, szczególnie jej druga część, to jest The Great Alone, czyli Wielka Samotność Kristin Hannah, która, um, która najbardziej znana jako autorka Słowika, The Nightingale, książki, której nie czytałam, która zrobiła furorę i, i, um, i dzięki której ona wypłynęła na jakieś szersze wody autorka i stała się znana um, no, w wielkiej rzeszy czytelnikom. Ja nigdy wcześniej nie słyszałam o tej autorce, natomiast pamiętam, że w jakimś magazynie kobiecym, i teraz nie wiem, czy to były Wysoki Obcas Ekstra, które czytam, czy raczej Glamour, gdzieś w jakimś magazynie kobiecym była polecana właśnie ta pozycja i spodobał, spodobał mi się opis tego, o czym jest książka, do tego stopnia, że zapragnęłam ją przeczytać, a mianowicie jest to opowieść o takiej nuklearnej rodzinie, gdzie jest tylko mama, tata i, i dorastająca córka, która ma ledwie dwanaście lat, jak ją poznajemy, a rodzice nie są wiele od niej starsi, bo, bo, bo mają dosłownie chyba trzydzieści, odpowiednio trzydzieści kilka, kilka lat, są bardzo młodymi rodzicami. Dzieje się w latach siedemdziesiątych poprzedniego stulecia w, w Stanach Zjednoczonych, w, w erze wolnej miłości, wojny w Wietnamie. Tata był więźniem wojennym właśnie na wojnie w Wietnamie i, i cierpi na, na zespół stresu pourazowego. Poznajemy rodzinę w momencie, gdy, gdy ojciec traci kolejny raz pracę i jest wściekły na cały świat. I nagle dowiaduje się, że jego przyjaciel z czasów wojny Zostawił mu chatkę na Alasce ze wszystkich miejsc na świecie i jeśli chce, to może tam pojechać i tam zamieszkać. I on postanawia to zrobić w kwietniu. Po prostu wyciąga córkę ze szkoły, bierze żonę, ładują się do takiego Volkswagena busa i jadą na Alaskę, nie wiedząc nic o, o tym, jak, jak trudno się tam żyje. I tam muszą się zmierzyć z, nie tylko z zagrożeniami przyrody alaskańskiej oraz tym, że tam zima trwa dziewięć miesięcy, ale również z tym, że przez to, że zima trwa tam dziewięć miesięcy i często właśnie słońce świeci przez zaledwie kilka godzin w ciągu dnia, to, to ludzie tracą zmysły, tak? Bardzo się źle zaczynają czuć psychicznie, wpadają w depresję i różne trudne stany emocjonalne i to właśnie spotyka ojca rodziny i my w tym wszystkim im, my im w tym wszystkim towarzyszymy. Bardzo ciekawy temat i byłam no niesamowicie ciekawa, jak zostanie poprowadzone to wszystko dalej, co się dalej wydarzy w tej rodzinie, czy, czy, czy większe zagrożenie dla, dla właśnie matki i córki będzie stanowił nieobliczalny ojciec i mąż w, w jednej osobie, czy, czy bardziej właśnie alaskańska przyroda. I przyznam, że książka jest niesamowicie wciągająca od pierwszej strony. Jest to bardzo utalentowana autorka i te opisy przyrody są takie, że ja, która nie jestem jakoś tak super wrażliwa, muszę powiedzieć, na piękno przyrody, po prostu czytałam ją z zapartym tchem. Po prostu przepiękne, przepiękne opisy przyrody. Natomiast jakież było moje rozczarowanie, jak, jak w pewnym momencie się zorientowałam mniej więcej w połowie książki, że bohaterom brakuje głębi psychologicznej, że to są bardzo takie papierowe postaci, że, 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 że postacie w książce się dzielą albo na jednoznacznie złe, albo na jednoznacznie dobre, że brakuje im po prostu złożoności, która jest typowa dla, dla prawdziwych osób. I um, jak sobie to uświadomiłam, to pewien taki czar prysł i już no, z mniejszą przyjemnością czytałam książkę i uderzała mnie naiwność zdarzeń, która została przedstawiona w drugiej części książki. I, i z, z takiej książki, którą czyta, czytałam z, z zapartym tchem, jak, jak, jak niegdyś Zaklinacza koni Nicholasa Evansa, zamieniła się w książkę bardziej Nicholasa Sparksa, właśnie taką z, z, z pogranicza jakiegoś takiego kiczu emocjonalnego. No gorzko się rozczarowałam. Myślałam, że może tylko ja jestem taka małostkowa, albo ze względu na swój taki um, nastrój depresyjny, to jestem tak nieuczciwie krytyczna wo, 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 wobec tego, co jest przedstawione w książce, ale przeczytałam na portalu Goodreads wystarczająco dużo recenzji, w, w których inni czytelnicy również zwracali na to uwagę, że to jest może, może i powieść taka ku pokrzepieniu serc dla, dla bardzo um, młodych osób, tak, które chciałyby tak jeszcze romantyzować rzeczywistość. Natomiast um, myślę, że większość dorosłych czytelników um, Również będzie rozczarowana tym, jak, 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 jak bardzo u-, uproszczona rzeczywistość jest przedstawiona w tej książce, jak te takie zrządzenia losu na korzyść naszych bohaterów są no, no, niewiarygodne psychologicznie i no, w tym sensie miałam taką te, dużo złości w sobie, czytając drugą część tej, tej książki, bo, bo nie, nie byłam w stanie pogodzić się z tym takim zaprzepaszczonym potencjałem, jaka, jaki, jaki był zawarty w pomyśle na tą książkę. I zwłaszcza jeśli autorka jest tak utalentowana, to tak zastanawiałam się, gdzie był redaktor, gdzie był re, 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 korektor te, tej, tej książki, tego manuskryptu, czy nie dało się odesłać autorce tej książki i, i powiedzieć, słuchaj, chyba trzeba by napisać <laughs> drugą część jeszcze raz, bo, bo coś tutaj, coś tutaj nie poszło chyba zgodnie, zgodnie z planem. I przyznam, że nawet właśnie tak spędziłam jeszcze parę tygodni po przeczytaniu tej książki, myśląc, w jaki sposób można by ją ulepszyć, poprowadzić inaczej, do, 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 nadać więcej głębi tym postaciom i, i, i zachować się niejako fair wobec nich i dać im um, taką fabułę, gdzie, gdzie mogliby rozwinąć skrzydła. I tak, to są wszystkie książki, jakie przeczytałam. Wszystkie mimo wszystko polecam. Jeśli które, którekolwiek z Was czytało którąkolwiek z tych, z tych książek, to będę bardzo ciekawa tego, jak Wy je odebraliście. E, chyba że już na przykład w przypadku powieści Sally Rooney rozmawialiśmy pod ostatnim filmem. To, to bardzo Wam dziękuję za, za, za tą wymianę myśli i opinii. Bardzo, bardzo, to, to jest jakby ja żyję po to, żeby właśnie takie nieformalne kluby czytelnicze prowadzić z, z osobami, które w prawdziwym życiu moim, które również czytały książki, które, które ja przeczytałam i możemy sobie po, podyskutować o tym, jak one je odebrały, jak ja je odebrałam, co im się podobało i co im się nie podobało. To zawsze ogromną przyjemność sprawia mi wymienienie komentarzy z Wami pod filmem. Z mojej strony to już wszystko. Dziękuję Wam ogromnie za oglądanie. Jeśli macie mi do polecenia jakieś książki, które ostatnio Was porwały, to, to bardzo proszę. Jestem, jestem bardzo otwarta na Wasze polecenia kulturalne. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Bardzo dziękuję swoim patronom za, za ich wsparcie. Mam nadzieję, że, że, że macie się dobrze, albo że przynajmniej wystarczająco dobrze. I do zobaczenia wkrótce.